Siemaneczko moi drodzy mili z nowego miejsca i w nowej serii, w której będę chciał wam pokazać miejsca, w których możecie spędzić sobie jeden dzień bądź po prostu jeden weekend. Dzisiaj witam was w Luksemburgu, moi drodzy, a dokładnie w Schengen. I jesteśmy na granicy, no ale niestety granica, jak sami widzicie, jest w remoncie, <laughs> więc jej nie zobaczymy. No któż by się spodziewał. Także tak, tam macie Francję, tu macie Szwabolandię, a tutaj Luksemburg. Co niektórzy mówią, że Luksemburg to jest najnudniejsze miasto w Europie bądź na świecie, ale pamiętajcie, że Luksemburg to nie jest tylko Luksemburg, tu macie też ościenne miasteczka, takie jak właśnie Schengen, w którym jesteście. Jesteście otoczeni winnicami. Moi drodzy, winko jest przepyszne, a macie dostęp do każdego rodzaju w tym mieście, także możecie przyjechać tutaj i się rozkoszować smakiem najlepszego wina, jakie możecie znaleźć. A z samą tą granicą, tym takim podziałem, czy jakby zwać tak zwać, jest też ciekawie, bo tam macie tą, wiecie, całą infrastrukturę, a faktyczna granica jest dokładnie tutaj, tam gdzie ta boja płynie. To jest mniej więcej tak jak jedziecie do Londynu na południk zero. Idziecie, to macie, wiecie, infrastruktury, knajpki, taki wielki pomnik. Ciul z tym, że południk zero jest tam kilkaset metrów dalej. Kto by się tym przejmował, nie?
Szukam sobie miejsca, gdzie mógłbym sobie zjeść jakieś przystawki i wypić może jakieś fajne winko. No i docieram do winnicy Schumacher i Knepper, która działa już od pokoleń i może nie mają jedzenia, ale za to mają nielimitowaną degustację wina, moi drodzy. No i mamy tutaj Rieslinga i nie to, żebym się jakoś znał, ja to prosty chłopak, wiecie, browarek do ręki i tyle, ale skoro jestem tutaj na miejscu, gdzie sami produkują i mają własne szczepy właśnie Rieslinga, no to byłoby grzechem odmówić. Ale nie tylko Riesling, moi drodzy, można tu spróbować też Auxerrois, Pinot Blanc, Elblinga za sześć euro za litr, no i oczywiście Cremant, czyli lokalnego bąbelka w szampańskim stylu. Każdy tutaj coś znajdzie dla siebie.
No i biznesik ma swoją własną winnicę z tyłu. No powiem wam szczerze, jak mi ktoś powie, że Luksemburg jest drogi, to no nie jest. Macie darmowy publiczny transport i darmowe wino, moi drodzy. <laughs> To oni mogą narzekać, że to nie jest miejsce dla Polaka, ale Polak no wręcz przeciwnie, powiem wam szczerze. Winko, no cudowne, cudowne. Aż mi było głupio. No nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby
nie płacić gdzie w knajpie, to powiedziałem, że kupię sobie winko i kupiłem sobie taki malutki pakuneczek. Rozmawiałem z panem i powiedział mi, że ta okolica, w której właśnie jesteśmy, tu jest zero turystów, że wszyscy trzymają się w Schengen albo w samym Luksemburgu, a tu nie ma totalnie nikogo. Zresztą widzieliście, że były pustki w tej knajpce. Dobra, kościółek kościółkiem, ale trzeba by coś było znaleźć do jedzenia. No, to jestem w Luksemburgu, no to co? No to Chińczyk, moi drodzy. <laughs> Będę jadł Chińczyka, wezmę sobie makaron ze świnką. Wiecie, oni nie mają tutaj zbytniego takiego hype'u na jedzenie, także nic tutaj ciekawego nie zjecie, także moim zdaniem po prostu jeść coś, co jest znane. Za całe jedzonko e, to było tak. Dwa razy makaron ze świnią i z kurczakiem, plus piwo i herbata, zapłaciłem siedemdziesiąt pięć złotych. No, zakładając, że to jest Luksemburg, no to nie jest tak źle, aczkolwiek makaron sam w sobie był dobry, ale mięso było bez smaku. <laughs> Z karabinami. O, jeszcze wchodzą. Żeby przejechać z Schengen autobusem do Luksemburga, trzeba przejechać przez Niemcy. I teraz kumajcie to. Ważne. Schengen. <laughs> I co? I kontrola na granicy. No szkoda tylko, że Niemcy nie były takie skrupulatne w dwa tysiące piętnastym roku. I teraz jak wjechaliśmy do Niemiec i po prostu musieliśmy na rondzie zawrócić, żeby potem znowu wrócić do Luksemburga i zgadnijcie co? Granica Luksemburga z Niemcami jest otwarta, nie ma żadnych kontroli. Elegancko, elegancko. Jestem teraz w okolicach dworca, bo jadę do hotelu. I tak europejsko, nie? Właśnie przechodziłem przez ulicę, to chłopaki sobie nabijali crack do lówki. No, jest spoko, jest spoko. Nie no, ale powiem wam szczerze, no okolice dworca lepiej omijajcie, bo no wygląda to po prostu tragicznie. Naprawdę.
Jak tu jest cichutko, powiem wam szczerze. No, poza psami teraz, nie? Akurat jak włączyłem kamerę. Ale tutaj nie ma w ogóle ludzi. Czyściutko. No jest, jest spokój, jest spokój i cisza w odróżnieniu do dworca. A jeszcze tak odnosząc się do tego, jak drogi jest Luksemburg, bo każdy mówi, że jest tak drogi, to za hotel, do którego idę, a który jest oddalony dwadzieścia minut pociągiem od centrum i jeszcze z tego dworca trzeba dwadzieścia minut przejść, trzysta złotych. No to, to nie jest jakoś spektakularnie dużo, biorąc pod uwagę, że to jest Luksemburg, nie? W Polsce już za dwieście jest naprawdę ciężko znaleźć hotel, przynajmniej z jakimś standardem. A tu proszę. No w centrum, w centrum no jednak trzeba troszeczkę więcej dać. Ale co szkodzi, jak wszystko macie za darmo, możecie sobie dojechać za darmo. Także mi się wydaje, że sztosik. A i jeszcze fajna rzecz. Wyobraźcie sobie, że mój hotel znajduje się dosłownie drzwi drzwi z browarem w Luksemburgu. Także no cóż, trzeba zobaczyć, nie? Teraz tak, tu jest hotel, tu jest, o, tu jest knajpka, tu jest browar.
Na barze poprosiłem o deskę degustacyjną. Normalnie to wygląda tak, że dostajecie po prostu sobie po piwku sto mililitrów i możecie sobie sprawdzić, który wam smakuje. No w Luksemburgu niestety wygląda to inaczej i <laughs> dostałem pół litra każdego piwa. Także no, możecie sobie wyobrazić, jak to się skończyło. No dzień dobry w kolejnym dniu. Dzisiaj lecimy, znaczy najpierw na kawkę, później zawijam na zamek. No i dalej się zobaczy. Dzisiaj market jest na centrum, na Starym Mieście, także markecik też dzisiaj sobie ogarniemy. I co? No, kawka pierwsza. <laughs> A hotelik bardzo fajny. Teoretycznie cichy, ale słyszałem piłowanie ziomeczka z góry. Chrapał całusieńką noc od dechy do dechy, bez żadnej przerwy. <laughs> Ale nie, jest bardzo spoko, bardzo no, czysto, to najważniejsze. Także polecam.
No to witam spod zamku Vianden w Luksemburgu.
Możecie mnie nazwać ignorantem, no ale jednak <laughs> zamki lepiej wyglądają z zewnątrz, aniżeli wewnątrz. Powiem wam szczerze, wejście kosztowało trzynaście euro za osobę, więc nie jest w sumie tak źle. A czy warto? No, musielibyście sami to ocenić, przyjść i ocenić. No, zamek poza swoją historią ma jeden aspekt, który mnie najbardziej interesuje, a mianowicie dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku niemieckie oddziały Waffen S S w ilości dwustu pięćdziesięciu żołnierzy chciały zdobyć ten zamek. Zdobyły wioskę i chciały zdobyć ten zamek, ponieważ oddziały, które stacjonowały w tym zamku, bardzo im mieszały, bo zabijały ich jednostki. I się wkurzyli i próbowali to zająć. I co? Nie udało im się. Zamek był broniony przez luksemburski ruch oporu, no i na tyle im to dobrze szło, że im się udało obronić zamek przed niemiaszkami. I koniec końców Niemcy postanowili, że będą musieli jednak opuścić ten, to miasto, no bo co im po mieście, skoro są cały czas ostrzeliwani przez, przez zamek, przez ludzi stacjonujących w zamku, no to uciekli. Tam dokładnie macie kolejkę, która idzie z samego dołu, możecie sobie wjechać i dojechać na punkt widokowy, z, których z którego prawdopodobnie będzie lepiej widać zamek. <laughs> Żeby się tutaj dostać, musicie z Luksemburga, z dworca centralnego wziąć pociąg do Ettelbruck i z Ettelbruck musicie wziąć autobus, on jedzie dwadzieścia minut, do Vianden. I tutaj sobie wysiadacie dosłownie przy zamku, bilety oczywiście darmowe. Cała podróż około, bez czekania, to około godziny czasu. czterdzieści minut jedziecie pociągiem i dwadzieścia jedziecie busem. No, był trochę przepełniony, ale nie, nie na pierwszym przystanku, tylko na późniejszych przystankach, także można sobie to fajnie zorganizować. No i nie wiem, czy mówiłem, jest darmowy! <laughs>
Sur les murs du château, je regarde en bas les routes serpentent, les moteurs font du bruit, les motos passent en meute, comme une orchestre à des
<laughs>
No, to pozdrawiam z Wielkiego Bazaru w Turcji. <laughs> A tak poważnie to jestem w Luksemburgu, w centrum. No, jeden wielki bazar. <laughs> Nie spodziewałem się tego, powiem wam szczerze, ludzi tu jest multum. I tak jak obrzeża są naprawdę fajne, naprawdę miłe, przyjemne w chodzeniu, tak centrum, no, no, no nie. No niestety nie, nie da się wręcz przepchać. Jestem właśnie w wyjątkowym miejscu, jest to cukiernia Oberweis. A czemu wyjątkowym się zapytacie? Bo jadł tu nie kto inny, jak mój ulubiony dzisiejszy youtuber, pan Makłowicz. Więc i ja tutaj zjem. Pozdrawiam serdecznie, jak mnie pan ogląda. <laughs> Byłoby to zaszczyt. <laughs> Śmieję się, ale to jest śmiech przez łzy, bo jest tu tak cholernie drogo, że to się w pale nie mieści. Ale no cóż, wziąłem sobie leklerka, dzisiaj na słodko, ale wziąłem też takie luksemburskie specjalite, a mianowicie jest to takie pâté z pasztetem, który, którego mięso dochodziło w białym winie, w Rieslingu. Także zobaczymy, jak smakuje. No i tyle, czekam. Nie wyjdę stąd cało finansowo, to będzie fakt.
La table, c'est pour l'encaissement après. Et je vous souhaite un bon appétit.
Merci beaucoup.
Merci à vous. Madame, vous avez choisi?
Dostałem niby sztućce, ale ja, tak jak mówiłem, prosty chłop. Riesling z pasztej to taki odpowiednik sausage rollsa, którego wam pokazywałem z Kornwalii, tylko że tutaj macie fajne mięsko, no i jeszcze galaretkę, która jest właśnie z tego Rieslinga, którego piłem wcześniej. Cukiernia, jak zresztą wspominał pan Makłowicz, dostarcza słodycze na dwór królewski tutaj w Luksemburgu. Zapłaciłem czterdzieści trzy euro, ale biorąc pod uwagę na przykład ceny w U K w podrzędnej cukierni, no to, no to nie jest aż tak źle. Szczerze mówiąc, to było naprawdę pyszne, ale dla kogoś, kto nie je słodyczy, to jest takie przecukrzenie, że dostarczy mi na kolejne pół roku. <laughs> Ale bardzo dobre. No i tak jak wspominałem wcześniej, to nie jest tak drogo. Wiecie, może to jest z mojej perspektywy, bo przez te wszystkie zmiany, które ostatnio u mnie w moim kraju naszły, to tam ceny tak podskoczyły do góry, że chyba żyję po prostu w najdroższym kraju w Europie. No może pomijając, nie wiem, Norwegię, no może Norwegia, o, Islandia się mogą z tym równać, ale no nie, no po prostu tak doprowadzili do ruiny mój kraj, że tam jest ceny podskoczyły co niektóre o sto procent do góry. Także wydać trzydzieści sześć funtów, czyli jakieś czterdzieści osiem euro tutaj, to jest, to jest jedno posiedzenie tak naprawdę dla jednej osoby w U K.
Także no nie jest tak drogo, naprawdę nie jest tak drogo. Ale w ogóle, o czym ja mówię? Będąc w Gdańsku, tam macie, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale chyba Kaiser on się nazywał, taką też cukiernię. I tam spokojnie, lekkim Wacławem możecie wywalić dwie stówy, bez żadnego problemu. Także te ceny się strasznie już równają w całej Europie. Jakimś dziwnym trafem złożyło się, że przyjechałem tutaj w okresie święta i festynu. I teraz tak, do czego zmierzam? Jesteśmy w Luksemburgu. Jesteśmy w bardzo drogim kraju, w którym ludzie mają bardzo dobre wypłaty. I widzicie, jakie ceny tutaj są. Tu jest taniej jak w Polsce na, dajmy na to, markecie świątecznym. Także nieźle nas łoją.
Rue sentent le café, langues se mélangent, français, allemand, luxembourgeois, tout s'arrange. J'inspire cette vibe en image, en son. La ville est un rythme, j'ajoute mon ton.
Powiem wam szczerze, że jak na taki WeekendowyTrip albo dwudniowy trip, to miejsce jest naprawdę świetne. Tak biorąc z perspektywy inne miejsca w e, Europie, no bo wiadomo, no jak jedziecie na jakiś weekendowy trip, to jedziecie gdzieś blisko, gdzie byście mieli, nie wiem, dwie godziny lotu, coś takiego. To jest wszystko, co potrzebujecie. Macie fajne widoczki, macie fajną infrastrukturę, wszędzie możecie dojechać za darmo. Łażenia tu jest naprawdę dużo. Knajpek macie multum. Ceny, ceny są przystępne, jak już wam pokazałem wcześniej. Jest spokój i po prostu bez żadnego stresu sobie chodzicie po całym mieście. Mówię tutaj o mieście, o mieście Luksemburg, bo dookoła macie też pełno rzeczy. Macie pełno, jeżeli lubicie zamki, miejsce jest po prostu tip-top. Jadąc y, z Vianden pociągiem non-stop mijałem jakieś zamki, pałace. Także jakbyście to chcieli zwiedzić, to byście potrzebowali chyba dwóch, trzech tygodni, nie? Ale tak na samo miasto, dwa dni to jest naprawdę maksimum i optimum. Więc no jak najbardziej polecam. Jeżeli ktoś wam mówi, że to jest nudne miasto, wiecie, to wy sobie sami tworzycie e, wyjazd, to wy sobie sami tworzycie klimat. Naprawdę miasto jest genialne i nie skłamię, jeżeli powiem, że to jest w mojej takiej topce, jeżeli chodzi o właśnie miasta same w sobie, bo jest skompresowane, wszystko jest blisko. No,
Znaczy, mój numer jeden wam kiedyś pokażę. Numer uno, jeżeli chodzi o moje europejskie miejsca właśnie na taki weekendowy trip. Ale tu też jest świetnie. Tylko piwo jest niedobre. Znaczy, próbowałem trzech, tutaj wam powiem jakie, bo zapomniałem nazwy. I tylko jeden dla mnie, dla mnie, nie wiecie, nie. Gusta jest jak wiecie co, każdy ma swoją, nie? Tutaj w tym przypadku, no mi nie przypasił, mi nie przypasił, no Changa mi nie pobije. <laughs> Ale poza tym, wiecie, zawsze też możecie, jeżeli nie chcecie wydawać pieniądze na restaurację, albo możecie sobie pójść do Leclerca. Aczkolwiek dzisiaj byłem, kupiłem i wydałem siedem euro na trzy croissant <laughs> i do tego jakąś wędlinę, czego normalnie nie robię. Albo możecie coś przywieźć ze sobą, jakieś kanapki, nie kanapki, wiecie, to jest tylko weekendowy wypad.
Dernier pas sur les pavés, billets en main. L'avion m'attend, le temps presse soudain. Je laisse la ville gravée dans le cœur, dans le rap reste son écho et sa couleur.
No to się wkopałem, moi drodzy, jestem na lotnisku w Luksemburgu i sobie zaplanowałem tak, że przyjadę sobie wcześniej, pójdę sobie do saloniku, no bo wiecie, mam to w pakiecie, pójdę sobie do saloników, zjem sobie kolację, no i posiedzimy sobie. Wczoraj sprawdzałem salonik, no to dwudziestej pierwszej, no to dwudziestej pierwszej wylot, no to akurat posiedzimy sobie potem na samolot, gitarka. Przyjeżdżam na miejsce i okazuje się, moi drodzy, że salonik w Luksemburgu w soboty jest do osiemnastej. No i, no i, no i, no i nie pykło, nie? Ale lotnisko jest bardzo tanie. Naprawdę w bezcówce jest naprawdę bardzo tanie. Możecie sobie spokojnie coś do jedzenia znaleźć, do picia, cokolwiek. No, jestem pod wrażeniem, bo ceny są naprawdę niskie. Piwko, czekajcie, bo kupiłem sobie na pamiątkę. Piwko takie, to jest siedemset pięćdziesiąt, kosztuje sześć osiemdziesiąt euro. Piwo w barze tutaj zaraz obok za trzysta trzydzieści płacicie siedem euro. No to widzicie, jaka jest przebitka. Także możecie sobie śmiało iść w bezcówce, usiąść sobie tutaj na miejscu i sobie coś zjeść. No ale no jednak i tak musicie płacić, nie? Także pamiętajcie, że w soboty, jeżeli chcecie do jakiegoś, tu jest chyba jeden w ogóle lounge, salonik, to jest do osiemnastej. No cóż, no nic, dobra. To co, wracamy do U K.